Mamy dzisiaj specjał, który miałam zrobić na 1000 subskrypcji. No i to będzie taki specjał, no i jeszcze powiem, no będzie taki specjał, że parkour będę przechodzić z wami. Calutki. No, patrzcie, 50 poziomów, więc będzie króciutki. Ale filmik dłuższy. No i jeszcze wam bardzo dziękuję za 1000 subskrypcji i wesołego nowego roku. Szczęśliwego nowego roku. No. Czekajcie chwilę. Dobra, już jestem. I teraz idziemy na... O Jezu, nie. Spadłam. Bo czasem się zagapię i no. No i spadam. No tak, tak mocno wam dziękuję za 1000 subskrybentów, że sama nie wiem jak. Po prostu nie wiem. Po prostu nie, jesteście najlepsi. Daliście mi to na przykład 500 subskrybentów. Daliście mi. A ja nawet nie wiedziałam, że takie coś mi przyjdzie, bo ja właśnie nie no chciałam 500 subskrybentów oczywiście, ale nie prosiłam was o to. Ale wy daliście radę i daliście radę też z 1000. Więc dziękuję wam bardzo. Jak chcecie, to piszcie w komentarzach, czy mam zrobić też jeszcze kolejny specjał na 100 tysięcy subskrybentów. Nie. To będzie na bank czerwony. Czerwony i zielony i niebieski. Ogólnie to ja nie mam Robuxów. Nie mam Robuxów. No i po prostu, no tak wygląda. No ale nie mam Robuxów. Piszcie w kom, czy za darmo jest jakieś ładne przebranie. To no. Ogólnie już u mnie fajerwerki strzelają i ogólnie to na filmiku jak usłyszycie jakieś fajerwerki, to no jak jakieś takie boom, to no to będzie fajerwerek.
Muszę zobaczyć, która godzina. Czekajcie. Bo właśnie robię ten specjał, bo Lej Malinka mi przypomniała. No i polecam kanały Hiyagi i Lej Malinka, bo po prostu to są moje takie przyjaciółki. Ale po prostu, no, ale ze szkoły. No. Ogólnie to mam ogólnie urodziny. Nie mam przekutych uszu, ale niestety mama mi powiedziała, że no przypadkowo powiedziała mi, że na urodziny. Bo ja zawsze mówiłam, sobie tak zawsze wmawiałam, że jak będę miała 9 lat albo 10, no ja oczywiście już tyle mam, ale się nie udało i no kupił mi na te urodziny. Matko, ja tego nie lubię, nigdy zjeżdżalni nie lubiłam. No bo czasami wtedy, no i czasami wtedy, no, matko. Ojej. Myślę, że to na to niewidzialne nie można stawać, ale jakiś Ronaldo gra. No nie, co to jest? <laughs> No. I naprawdę szczęśliwego nowego roku, fajnych fajerwerek i no. Ja właśnie akurat w Sylwestra idę do mojej psiapsi. No i się mega cieszę. No bo dawno jej nie widziałam, bo była w Hiszpanii. No właśnie fajerwerek strzeli. No, No. I jedna przyjaciółka mi niedawno napisała, że u niej już szaleją z tymi fajerwerkami. No a u mnie dopiero jakieś po jednym puszczają, a u niej po jakieś 300, 900. No jeju. No i ona i u niej już szaleją z fajerwerkami. Nie powiem u kogo, bo nie wiem, czy ta moja przyjaciółka chce wiedzieć, chce, żebym powiedziała jej imię na YouTubie. No, po prostu czasami się tak nie mówi, bo czasami ktoś nie chce, żeby ktoś mówił jego imienia, co nie? Na przykład ja nie chcę, żebyście wiedzieli moje imię, mojego imienia, nie wiem, po prostu bo nie chcę. No. Ogólnie to, co przed chwilą słyszeliście, takie... No, <laughs> przepraszam, ale próbowałam zrobić tak jakby ktoś wymiotował. To to było coś w kuchni. O ja! Już strzelają! Widzę fajerwerki! Ale fajnie, ja tak dawno ich nie widziałam. No nie. <laughs> Nie! Nie, nie! I ogólnie o 19 kończę. No nie! O 19 kończę, bo o 19 idę do mojej psiapsi. No i zostaję do... No wiecie. I wypuszczają już u mnie fajerwerki, u mojej przyjaciółki już puszczają mega. No mateczko, weź ty pierwsza. No ty właśnie, jesteś pierwsza. No dobra. <laughs> Tylko nie to. No i super. Jaki to był? O nie, nie pamiętam tego, chyba ten. Tu niebieski. Nie! No. Puszczajcie te fajerwerki. No wiem, że jest 18, ale moje przyjaciółki już puszczają. No Jezu, ja tego nie przejdę. Moje przyjaciółki puszczają fajerwerki.
No, ale jest jeszcze jeden sposób na przejście czegoś takiego. No ja... Dobra, czekajcie, spróbuję to przejść bez was, bo będzie to już 9 minut trwa filmik, więc bez was trochę przejdę, dobra? Uwaga, kochani, przeszłam to w końcu, ale długo mi to zajęło. Więc no. To jest jakby co specjał. No. Jakby ktoś nie wiedział i nie dosłyszał na początku. To jest specjał. Na przechodzenie parkurów. Jezu, nie puszczajcie tych fajerwerek, ja akurat lubię specjał. No dobra. Fajerwerki mają swój, no wiecie. No Czyli na czerwonym trzeba chodzić. Ojej. Dobra, muszę to przejść szybciutko. I czekajcie chwilę. Chwilę. Dobra. Już jestem. Znowu w tej kuchni coś słyszałam. Jezu. Ale to nie ja, powiem wam. Naprawdę. Ja kuchnię mam koło siebie. Czekajcie. Dobra, widzowie, jestem już. Co to jest? O matko. Co to jest za jakiś kubek tam stoi? Nie wiem, co to jest. Ale trzeba przejść. Chciałabym dziewczynę, ale okej. Jest chłopek. Nie, nie, nie! O, tak. <laughs> Chociaż coś. Bo zagubiłam się na... Dobra. Ostatni poziom, czyli 49 i 50, czyli paszcza tego głupka, który ma oczy z Robuxów. Z Robuxów. Fajerwerki. Subcio! <laughs> Udało ci się! Gratulacje, gratulacje! Tu mamy kolejny parkour. W komentarzach czekam, czy mam go przejść, czy nie. Czekam na wasze komentarze. Już od teraz. Czekam. No a to co to? <gasps> Ja jestem spalona! O ja, fajne! Ale to fajne, dobra. Tu mamy... Co to?
Nie, to nic nie da. I teraz będę, nie, nie będę te nowe rzeczy z Lucy. K, Y. Nie umiem tego przeczytać. Nie znam tego angielskiego słowa. No. Dobra, wychodzę z tej gry, bo się palę, więc wychodzimy. Obby, nie, tak, obby. Obby nazywa się Niesamowite, łatwe obby. Tu mam kolejne. W komentarzach czekamy. Pa, pa. Pa i wesołego nowego roku. Skończony specjał.